Trzy najlepsze książki science fiction, jakie przeczytałem w roku 2025. Na miejscu trzecim Dzieci czasu Adriana Tchajkowskiego. Ziemia umarła, a ludzie szukają nowego Edenu. Natrafiają na planetę zdolną do zamieszkania, tyle że broni jej pewna naukowiec, która na tej planecie przeprowadziła swój projekt. Chciała tą planetę sterraformować. Wysłała tam więc wirusa, który przyspieszy ewolucję, oraz beczkę małp. Tyle, że na planetę nie dotarła beczka małp, dotarł sam wirus i na planecie wyewoluowały pająki. I będziemy mieli dwie perspektywy, ludzi i pająków. Naprawdę świetna historia i polecam ją każdemu, z całego serduszka. Na miejscu drugim Hyperion Dana Simmonsa. Siedmiu pielgrzymów wyruszy na podróż do mistycznego boga dzierzby, który ma szansę uratować ludzkość. Na miejscu pierwszym Frankenstein Mary Shelley. Książka iście legendarna. Książka opowiadająca o pewnym naukowcu, który chciał przezwyciężyć śmierć, a w sumie później będzie musiał się zmierzyć z konsekwencjami swoich czynów. Raczej książki bardziej przedstawiać nie muszę, chociaż bardzo wam polecam zapoznać się z historią, bo żaden film do tej pory nie przedstawił jeszcze postaci Frankensteina i ogólnie Frankensteina jako samej powieści w dobry sposób, przynajmniej według mnie.